Dwa treningi siłowe w tygodniu. Czy to wystarczy? Czego tak naprawdę możemy się spodziewać? Jak to ogarnąć, żeby zoptymalizować nasze efekty? Dzień dobry. Dzisiaj właśnie chciałem powiedzieć o tym, jaki sens ma trenowanie dwa razy w tygodniu. Na samym początku podkreślę, że chodzi tutaj o średnią dwóch treningów w tygodniu, bo jeżeli ktoś nawet robi trzy treningi przez miesiąc, a później przez kolejny miesiąc nie zrobi nic, no to efekty będą marne. Tak samo, jeżeli trenujemy tylko dwa razy w tygodniu, bo od razu podkreślę, że jest to trochę mało, no to musimy, musimy tutaj mieć bardzo dopracowane odżywianie. Bez tego będzie ciężko. Oczywiście, jeżeli uznasz ten film za wartościowy, będę Ci bardzo wdzięczny za subskrypcję, to tradycyjnie pomaga mi się rozwijać. No i co? Zaczynamy. Zacznijmy sobie od tego, jak powinny wyglądać te dwa treningi w tygodniu, żeby po prostu z nich wyciągnąć jakby maksymalne efekty. Tutaj w większości wypadków najlepiej sprawdzi się trening metodą F B W, czyli od, oczywiście od Full Body Workout, trening całego ciała. Po prostu, jeżeli trenujemy tak rzadko, to warto, żebyśmy na każdym treningu przetrenowali wszystkie grupy mięśniowe. Oczywiście, jeżeli mamy jakiś priorytet mięśniowy, no to możemy na, te, na tą konkretną grupę zrobić trochę więcej ćwiczeń, więcej serii, albo zrobić tą grupę na początku treningu. Tutaj nadal mamy spore możliwości manipulacji. Taki typowy trening góra-dół, a właściwie może nie typowy, trochę zmodyfikowany trening góra-dół, gdzie połowę grup mięśniowych robimy na jednym treningu, połowę grup na drugim, też się nieźle sprawdza, tylko że tutaj jednak jak każda grupa ma aż tydzień na odpoczynek, to jest trochę za mało, już adaptacje mogą ustąpić. Wtedy to trzeba wszystko mądrze ogarnąć, tak żeby te grupy mięśniowe, których nie robimy na danym treningu, żeby też w niektórych ćwiczeniach były stymulowane. Na przykład jeżeli na tricepsy wykonamy wciskanie sztangi wąsko, no to dodatkowo stymulujemy klatkę. No ale tutaj jest trochę więcej roboty z tym, więc jeżeli ktoś nie jest jeszcze jakiś bardzo doświadczony, no to polecam mu trening metodą Full Body Workout. Co tu jeszcze jest ważne? Takie treningi dwa razy w tygodniu powinny być bardzo intensywne. Oczywiście nie ma co się zajeżdżać, bo tutaj też ryzyko kontuzji nadal jest spore, ale mamy w takiej sytuacji dużo czasu na regenerację. Żeby zoptymalizować efekty, no to powinniśmy dawać z siebie bardzo dużo na takich treningach. Może nie trenujmy zawsze na sto procent, ale tak powyżej dziewięćdziesiąt procent naszych możliwości powinniśmy wykorzystać właśnie dlatego, że trenujemy rzadko i zdążymy się potem zregenerować. Tutaj warto też tak te treningi rozplanować, żeby zostawić sobie przynajmniej dwa dni na regenerację. Bo jeżeli są jakieś plusy tak rzadkiego trenowania, jak dwa razy, dwa razy to uznaję za absolutne minimum, jeden raz to nam niewiele to raczej pomoże, dwa to takie absolutne minimum, no to jedynym atutem tak naprawdę jest to, że mamy więcej czasu na regenerację. A dzięki temu możemy też trochę mocniej przycisnąć, no i efekty będą wtedy nieco lepsze.
A teraz bardzo ważna rzecz dla większości trenujących, czyli na co możemy liczyć, kiedy robimy tylko dwa treningi w tygodniu. Jeszcze raz przypomnę, że chodzi o średnim dwóch treningów w tygodniu. Więc tutaj jakichś rewelacyjnych efektów nie będzie. Tutaj wolę niestety, wolę tutaj rozwiać takie złudzenia, że możemy naprawdę zrobić bardzo dużo, trenując tylko dwa razy siłowo w tygodniu. Ale taki trening i tak warto wykonać, jeżeli ktoś nie ma więcej czasu, no bo tutaj nadal możemy zyskać bardzo dużo. Możemy naprawdę zyskać dużo, jeżeli chodzi o nasze zdrowie i sprawność. Tutaj dwa treningi w zasadzie mogą nam wystarczyć. Nieźle też możemy zwiększyć naszą siłę fizyczną. Oczywiście możemy ją zwiększyć bardziej, kiedy będziemy trenować nieco częściej, ale jeżeli skupimy się na tych takich najważniejszych ćwiczeniach dla zwiększenia siły, no to dwa treningi w tygodniu, większość tych efektów, które możemy uzyskać, no to uzyskamy. Mówię oczywiście o takim trenowaniu rekreacyjnym, nie mówię o jakimś trenowaniu zawodowym, no bo tutaj nie ma jakby zupełnie porównania. A co z sylwetką, bo to wiele osób interesuje. No i tutaj jest problem, bo dla zbudowania jakiejś naprawdę dużej masy mięśniowej trzeba wykonać sporą objętość. Trochę łatwiej będzie, przynajmniej tak statystycznie, kobiecie, która nie chce być jakoś specjalnie rozbudowana, no bo tutaj wystarczy trochę te mięśnie rozbudować i skoncentrować na redukcji, która głównie wynika z naszej diety. Więc kobiety trenując dwa razy w tygodniu mają większą szansę na taką sylwetkę, jaka jest ogólnie uznawana za bardzo atrakcyjną. W przypadku mężczyzn, którzy chcą mieć dużą masę mięśniową, no to dwa treningi no to będzie mało. Tu oczywiście masa mięśniowa wzrośnie, ale na to trzeba bardzo dużo czasu, więc na efekty musimy naprawdę sporo poczekać. No i kluczowa będzie redukcja, czyli jeżeli te mięśnie tutaj uda nam się ujawnić, po prostu zredukujemy poziom tkanki tłuszczowej, mięśnie będą wyraźnie widoczne. Taka sylwetka często, która jest uznawana za bardzo atrakcyjną, czyli takie wyraźnie wyrzeźbione mięśnie, może niezbyt duże, ale po prostu taki wysoki poziom rzeźby dzięki niskiej, niskiemu poziomowi tkanki tłuszczowej, no to jak najbardziej da się to uzyskać przy dwóch treningach w tygodniu. Tylko tutaj bardzo mocno jeszcze raz podkreślę, że kluczowe będzie zdrowe odżywianie. Zdrowe odżywianie zawsze jest bardzo ważne, ale przy dwóch treningach musimy to naprawdę zoptymalizować. Jeżeli o to nie zadbamy, no to wtedy nie osiągniemy zbyt niskiego poziomu tkanki tłuszczowej i ta sylwetka nie będzie wyglądała za dobrze. Też dieta musi być nieco bardziej restrykcyjna, no bo wiadomo, gdy trenujemy częściej, spalamy więcej, możemy wtedy też więcej zjeść. Ale jeżeli możemy zrobić tylko dwa treningi w tygodniu, no to to odżywianie powinno być naprawdę dopracowane, tak co najmniej na dziewięćdziesiąt procent. W przypadku większej ilości treningów, no to możemy sobie pozwolić na więcej odstępstw.
U kogo dobrze sprawdzi się taki system, w którym robimy dwa treningi siłowe w tygodniu? Takie osoby zasadniczo bym podzielił na trzy grupy. Pierwsza to ci, którzy z jakichś powodów nie mogą zrobić więcej niż dwa treningi siłowe w tygodniu. Tak jak już kilkukrotnie wspominałem, te dwa treningi siłowe w tygodniu to jest taki absolutny minimum, żeby robić stałe postępy. Możemy zrobić naprawdę wiele, będziemy wprawdzie musieli dłużej na te efekty poczekać, ale będą one całkiem niezłe w długiej perspektywie czasu. Dodatkowo dla takiego ogólnego dobrego stanu zdrowia i poprawy sprawności, no to nawet te dwa treningi, no to już może to wystarczyć. Kolejna grupa to osoby trenujące jakieś inne sporty. Wtedy trening siłowy jest tylko uzupełnieniem. W tej sytuacji właśnie dwa treningi siłowe, no to może być rewelacyjna sprawa, żeby jakby uzupełnić to, co wykonujemy w danym sporcie. Żeby wyniki w tym sporcie jeszcze dodatkowo poprawić dzięki zwiększeniu siły i różnym innym atutom wynikającym z takiego treningu. W tej sytuacji często nawet nie warto robić więcej niż dwa treningi siłowe w tygodniu, no bo to już nam grozi przetrenowaniem albo zaburzeniem innych treningów, które w danej dyscyplinie sportu mogą być dla nas po prostu ważniejsze. Trzecia grupa to osoby, które już naprawdę prezentują bardzo wysoki poziom. Na przykład mają bardzo atrakcyjną sylwetkę i już nie chcą nic zmieniać. Tutaj dwa treningi siłowe w tygodniu mogą w zupełności wystarczyć, żeby ten wysoki poziom utrzymać. Więc jeżeli komuś tylko na tym zależy, żeby utrzymać to, co jest, no to dwa treningi powinny być tutaj wystarczające. Ok, na dzisiaj to wszystko. Raz jeszcze to krótko podsumuję. Uważam osobiście, że dwa treningi w tygodniu to jest trochę mało. Bardziej polecam trzy treningi siłowe tygodniowo, ale te dwa to będzie takie minimum, żeby robić stałe postępy. Nie będzie, finalny efekt nie będzie może jakiś rewelacyjny i trzeba na nie, żeby go osiągnąć, trzeba dużo czasu, ale jeżeli na przykład chcemy poprawić tylko stan zdrowia czy ogólny poziom sprawności, no to te dwa treningi mogą być wystarczające. Jednak zawsze trzeba pamiętać, że chodzi tutaj o średnią dwa przecinek zero treningu w tygodniu. Tego musimy dopilnować. Dla kogo się sprawdzą dwa treningi tygodniowo? No dla osób, które trenują inne sporty i trening siłowy ma być tylko uzupełnieniem, albo dla tych, którzy już naprawdę prezentują bardzo wysoki poziom i chcą tylko utrzymać to, co jest. Jeszcze przypomnę, że najlepiej trenować metodą F B W, jeżeli robimy tylko tyle treningów w tygodniu, ewentualnie metodą treningu góra-dół. Ona też zazwyczaj nieźle się sprawdza. Ale pamiętajmy o tym, żeby treningi były dosyć intensywne, no bo tutaj zostawiamy sobie dużo czasu na regenerację. No cóż, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli na przykład zastanawiasz się, czy dwa treningi w tygodniu to wystarczająca ilość, no to mam nadzieję, że rozjaśniłem tą sprawę. No i cóż, tradycyjnie, jeżeli uważasz, że film był przydatny, będę Ci wdzięczny za polubienie, subskrypcję. A jeżeli chcesz więcej wiedzy i tutaj tak bardziej skondensowanej w jednym miejscu, no to tutaj polecam Ci zakup moich e-booków. No i cóż, dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.